Samobójstwo Kryszaka przywoła u Pawła dramatyczne wspomnienia z przeszłości. Czy w tysiąc czterysta trzydziestym piątym roku odcinku serialu M jak miłość Zduński opowie ukochanej o swojej próbie samobójczej? Sprawdź, co się wydarzy. Ojciec Julki, Joanna Kuberska, próbował popełnić samobójstwo. Życie Kryszaka, Bogdan Kelus, uratowała tylko szybka reakcja Pawła, Rafał Mroczek, który w ostatniej chwili odciął mężczyznę od sznura i rozpoczął akcję reanimacyjną. Cała ta sytuacja przypomni mu jednak pewne bardzo bolesne wspomnienie z przeszłości. Kilkanaście lat temu Paweł również próbował popełnić samobójstwo. Zduński był jeszcze nastolatkiem i odbywał służbę wojskową. Jego kochanką była wtedy sporo starsza od niego Teresa, Joanna Sydor, która z dnia na dzień zerwała ich romans. Młody mężczyzna nie mógł znieść zawodu miłosnego i stojąc na warcie postrzelił się z karabinu. Miało to miejsce w dwieście czterdzieści dwa odcinku serialu. Dzięki temu doświadczeniu Paweł może otoczyć opieką Julkę i jej rodzinę. W tysiąc czterysta trzydziestym piątym roku odcinku M jak miłość razem z ukochaną odwiedzi Kryszaka w szpitalu. Mężczyzna będzie w opłakanym stanie psychicznym. Zduński będzie musiał jakoś dodać otuchy jego córce. Czy zdecyduje się opowiedzieć o swoich młodzieńczych problemach?